Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Czas na zaciętą walkę. Nie odchodźcie od telewizorów, tego nie można przegapić. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A przy mikrofonach czekają już Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Po tym spotkaniu ostatniej kolejki będziemy się musieli z naszą Ekstraklasą rozstać na kilka tygodni. Lechia Gdańsk zmierzy się z Jagiellonią Białystok.
Na pewno był to ciekawy sezon, niezależnie od dzisiejszego spotkania, ale miło będzie, jeśli oba zespoły potraktują ten mecz poważnie, dowiodą profesjonalizmu i nim piłkarze rozjadą się na zasłużone urlopy, zakończą rozgrywki mocnym uderzeniem, dając z siebie wszystko. Myślę, że kibice na to zasłużyli.
I tracą piłkę. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Okazja do strzału. Obrona, ale piłka w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Pech! Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
No to mamy jeden do zera. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. A tymczasem, proszę Państwa, padła bramka w meczu Śląska-Wrocław.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Śląska Wrocław. Obecną
Dobrze, ale to nie koniec zagrożenia. I to by było tyle.
Ależ teraz było blisko wyrównania. Naprawdę, to była wyborna sytuacja i tylko osobie stojącej między słupkami drużyna zawdzięcza, że wciąż prowadzi. No, teraz zrobiło się groźnie.
Nie ma! Pudło w sytuacji sam na sam.
Ktoś tu chyba nie utrzymał nerwów na wodzy, a wystarczyło trafić.
Musieliśmy na moment przerwać. Śląsk Wrocław zdobywa bramkę. Obecnie więc prowadzą jeden do zera. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Krzysztof Piątek. Zdecydowane wejście bez faulu. Ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle. Niecelny strzał, ale naprawdę niewiele brakowało.
Warto było spróbować, chociaż to był ostry kąt i trudno nazwać to stuprocentową okazją, ale kto nie podejmuje prób, ten nie strzela goli.
Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Centra teraz na Piątka. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Wilk. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Obie ekipy zamieniły się stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Tak, proszę Państwa, mamy dublet! No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Powiem ci, Tomku, że uwielbiam takie trafienia. Jasne, słupek tutaj pomógł, ale też idealnie to było wymierzone. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Kubicki. Afonso Sousa. Velde. Przechwyt i są przy piłce. Otrzymaliśmy informację, że padła bramka w meczu Rakowa Częstochowa.
To kolejne trafienie dla Piasta Gliwice. Daje im do...
Czy da kibicom nadzieję? No i fauluje teraz. Będzie rzut wolny.
To może być szansa. Musieliśmy na moment przerwać. I mamy bramkę dla Piasta Gliwice, czyli mamy dwa do zera. Teraz dobrze, ma miejsce. Czy wykorzysta tę okazję? Okazja za okazją, niewiele brakło, a miałby na koncie hat-tricka.
O to, że jeszcze będzie miał okazję, jestem dziwnie spokojny. Dziś jest jego dzień, a i koledzy, i rywale pomagają.
Welde. Z tego może coś być. Czy trafi? Uwaga! Otrzymujemy informację o zmianie rezultatu w meczu Legii Warszawa.
Tak, to jest kolejny gol dla drużyny warszawskiej Legii. Prowadzą teraz dwa do jednego. Za nami sześćdziesiąt dziewięć minut spotkania.
Czy zdoła trafić? Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. Szansa! No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Piłkę przejęli rywale. Teraz będzie niebezpiecznie! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Czy zdoła to wykorzystać? Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Ależ udało im się ich rozpracować i zyskać przewagę liczebną. O wiele spóźniona reakcja obrony i niestety, jak się traci głowę z tyłu, łatwo o stratę bramki.
Aktualny wynik to dwa do jednego. I podejmują jeszcze jedną próbę. Rozpaczliwie szukają szansy na wyrównujące trafienie. Brawo, dobrze w obronie. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że
Ostatni gwizdek! Przyjezdnej ekipie nie udało się uzyskać dziś pozytywnego wyniku.
łatwo.
Przed nami wyczekiwany wielki finał rozgrywek. Kto sięgnie po finał Krajowego Pucharu to zawsze wyjątkowy dzień w piłkarskim kalendarzu. Również w naszym kraju to coraz ważniejsze wydarzenie. Dzisiaj mierzą się tu dwie drużyny, które... Piątek! A zatem gol! Otwiera nam to wynik w tym finale Pucharu Kraju.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
No to mamy jeden do zera. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Czy wykorzysta tę okazję? Broni, ale piłka w grze. Gdyby nie ten blok, mogła być bardzo groźna wrzutka. Cofa na przedpole. Piłka odbiła się teraz, a to oznacza rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I już nic z tego rożnego nie będzie. Jagiellonia oddaje piłkę rywalom. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Ale może teraz będzie szansa. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. I tak, tak jest, proszę Państwa. Mamy wyrównanie, a już się wydawało, że mogą się tutaj nie podnieść.
No, Tomku, wystarczy spojrzeć na radość i ulgę na twarzach kibiców. Mecz znów otwarty. Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka.
No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Ładne teraz dośrodkowanie w pole karne. Szansa, by wyjść na prowadzenie. I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Spójrzmy, świetnie tutaj znalazł miejsce na dośrodkowanie i precyzyjnie posłał piłkę. A Piątek dostał tyle czasu na przygotowanie strzału, że musiałby się bardzo postarać, by to zmarnować. Ależ teraz radość w strefie trenerskiej, nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Z problemu tu się urywa. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Piątek. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Dobre wejście. Wygrywa tę piłkę. A teraz będzie dobra okazja. Właśnie to wyglądało, ale świetnie teraz obrońca. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Piątek. Brawo, dobrze w obronie.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Co teraz? Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik? No w końcu to jest finał.
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Mamy więc trzy do jednego. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. Welde. Centra posłana w pole karne. Jest groźnie. O, przyjmuje teraz na siebie groźnie wyglądający strzał. No i co? Zamiast posiadania strata. Ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową. Ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko. Piłka minęła cel o centymetry.
Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Okazja przed nim teraz. I co? I jest! Prowadzą trzema golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Aktualny wynik to cztery do jednego. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
No i strzela! Ale był czujny, brawo! Głęboka ta centra z narożnika. Mamy out, moment wytchnienia i rozpocznie bramkarz. Welde może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Dobra okazja na bramkę. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Warto obejrzeć sobie powtórkę gola, bo jest na co patrzeć. Dośrodkowanie w punkt, dokładnie tam, gdzie trzeba. Ale najpiękniejszym zwieńczeniem jest ten strzał. Naprawdę celne i mocne uderzenie, które mógłby obronić chyba tylko Superman. Świetne wykończenie.
Do końca meczu. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. A teraz chwila, na którą czekali, o której marzyli, bo jak każdy piłkarz śnili o tej sytuacji. Za moment faktycznie wzniosą wywalczone wspaniałe trofeum i zasłużenie będą mogli delektować się sukcesem.
I na pewno marzyli o tym od pierwszego dnia rywalizacji, a dzisiaj to marzenie staje się faktem.
Już za chwilę przeżyją to razem. Puchar w ich rękach i mają to!